Mieszkanie po czasach PRL. Zobacz mój pomysł na zmianę. To pomieszczenie przeznaczyłabym pod salon. Jest to największy pokój w tym mieszkaniu. Podłogę zostawiłabym taką, jaka jest, jedynie wycyklinowałabym ją, ponieważ jest to parkiet i szkoda by było go zrywać. Jeżeli chodzi o ściany, stawiamy na farbę w jasnych odcieniach, żeby rozświetlić nam to wnętrze. Oświetlenie tej lampy bym nie zostawiła, zmieniłabym na jakąś charakterystyczną i nowoczesną. Na samym środku stół z krzesłami, tuż obok duży narożnik ze stoliczkiem kawowym, fajny dywan. Na tej ścianie zrobiłabym szafkę RTV wiszącą, która nada lekkości. Oczywiście wszystkie drzwi w tym mieszkaniu do wymiany. Zrezygnowałabym z szyb. Podłoga w korytarzu, jak i w kuchni, do której zaraz przejdziemy. Teraz mamy linoleum, ja bym postawiła na płytki. Od wejścia do mieszkania na wprost powiesiłabym duże lustro, a pod spodem zrobiłabym jakieś półeczki na buty. Ten pokój przeznaczyłabym pod sypialnię. Po pierwsze wyrzuciłabym półkotapczan, niestety, a na samym środku, w tym miejscu, usytuowałabym dwuosobowe łóżko. Kuchnia, oddzielne pomieszczenie, również cała wymagałaby remontu. Zdecydowałabym się na szafki do samego sufitu, całą zabudowę w kształcie litery L, wykonaną przez stolarza pod wymiar, a w tym miejscu usytuowałabym mini miejsce, żeby zjeść sobie szybko posiłek od rana. W łazience, z uwagi na to, że nie jest ona dużego rozmiaru, zdecydowałabym się zrezygnować z wanny. Usytuowałabym tutaj prysznic. Szafki oczywiście do demontażu, zostawiłabym jedynie szafki nad geberitem. Jeżeli chodzi o umywalkę, teraz już się takich nie robi. Ja zdecydowałabym się na umywalkę nablatową, a pod spodem miejsce do przechowywania. A Wy, jaki byście mieli pomysł na to M?